Cześć zuchy! Jestem druhna Gosia z 5. SGZ Dziubdzioby i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek Piastowego Ula. Dziś chciałabym Wam opowiedzieć historię o pewnym ptaku. Ptaku Alfredzie. Alfred był ptakiem, który bardzo, ale to bardzo chciał wrócić do swojego domu. Historia zaczyna się pewnej zimy w jednym z ciepłych krajów. Gdy okazało się, że jest to już koniec zimy i wiosna jest na horyzoncie, Alfred i jego rodzina postanowili wrócić do swojego domu. Dlatego ustanowili, że o godzinie 8 w poniedziałek będą wylatywać. Alfred zdążył się przez całą zimę przywiązać do miasta, w którym mieszkali, dlatego postanowił, że w ten właśnie poniedziałek o godzinie 6, gdy zapieje kogut, poleci się rozejrzeć i tak, żeby zapamiętać swoje miasto jak najlepiej. Jak postanowił, tak zrobił. Przez cały poranek zwiedzał miasto, bawił się wyśmienicie i z tego wszystkiego zapomniał o sprawdzeniu godziny. Gdy przyleciał na miejsce zbiórki, okazało się, że oni już dawno odlecieli, a na to dawno to godzinę wcześniej. Bardzo się tym przejął, ale po chwili stwierdził, że co może mu stanąć na przeszkodzie, żeby spróbować samodzielnie wrócić do domu. Było to dosyć ciężkie zadanie dla niego, ponieważ był młodym ptakiem, bez rodziny, w obcym praktycznie miejscu. Ale Alfred wiedział, że bardzo chce osiągnąć swój cel, że bardzo chce wrócić do swojego ukochanego kraju, dlatego zamknął oczy i pomyślał. Pomyślał o tym, jak lecieli tutaj. Przypomniał sobie drogę i w tym momencie wiedział. Nie do końca wiedział skąd, ale przypomniało mu się wszystko, cała trasa. Więc wiedząc, że musi lecieć na zachód, wyruszył czym prędzej. Leciał już dobre parę godzin, gdy zorientował się, że nad jego głową zaczynają kłębić się czarne chmury. Czarne chmury jak zawsze zwiastowały deszcz. A Alfred bardzo dobrze wiedział, że nie wolno mu latać, kiedy pada deszcz, dlatego schował się w pobliskiej dziupli. Ponieważ tego dnia wstał bardzo wcześnie, a jego podróż była dla niego bardzo wyczerpująca, zasnął. Obudził się po paru godzinach. Gdy deszcz już dawno nie padał, świeciło słońce, a na ulicach było mnóstwo ludzi. Przestraszył się, bo nie do końca wiedział, gdzie jest. Wiedział, że zasnął, ale okolica wyglądała zupełnie inaczej, rozumiecie? Zamknął oczy, żeby się uspokoić. Wiedział, że to mu pomoże. Nie wiadomo znowu skąd, ale wiedział. Wiedział, gdzie ma lecieć. Wiedział, że teraz musi się kierować na północny zachód. Dlatego ruszył. Leciał wytrwale, okrążył chmury. Przeleciał nad jedną z rzek.
I wtedy zauważył jeden ze znajomych punktów. Nie mógł sobie przypomnieć, co to za miejsce, nie mógł sobie przypomnieć, skąd je zna. Nie wiedział, czy widział je parę miesięcy temu, gdy lecieli do miejsca, gdzie zimowali, czy widział je może w dzieciństwie i może to już jest jego kraj. Zaczął się zastanawiać, czy może jakimś cudem jest już u siebie w domu. Dlatego zleciał na dół, żeby posłuchać, w jakim języku mówią ludzie. Oczywiście był ptakiem, więc nic nie rozumiał, ale wiecie, słyszał nieraz ten język i wiedział, że tam, gdzie zimował, brzmi on zupełnie inaczej, ludzie inaczej mówią, dlatego wiedział, że jak usłyszy znajomy język, będzie wiedział, że jest już w domu. Zleciał na dół i usłyszał. Usłyszał swój ukochany język. Ucieszył się, zaczął lecieć w kółko. I nagle oprzytomniał. Mówi, dobra, teraz jak już jestem w kraju, czuję się jak w domu, ale to dalej nie jest mój dom. Wiedział, w jakim mieszka mieście i postanowił, że znajdzie stację kolejową, która jest w tym mieście, w którym się teraz znajduje. Dowie się jakimś cudem, który pociąg jedzie do jego kraju. No i wiecie, nie wsiądzie do niego, bo jest ptakiem, ale poleci nad nim i wtedy już prostą trasą dotrze do domu. Jak postanowił, tak znowu zrobił. Gdy dotarł do miasta, które znał, był przeszczęśliwy. Teraz została mu ostatnia rzecz do zrobienia. Znaleźć jego dom. To nie było już dla niego problemem. Gdy doleciał do swojej dziupli, jego rodzina była zaniepokojona. Nikt nie zauważył, że nie ma go w trakcie podróży. Zorientowali się dopiero, gdy dolecieli do domu. Byli tym bardzo przejęci, że go nie ma, ale gdy go zobaczyli, byli przeszczęśliwi. Alfred też. Oczywiście czym prędzej opowiedział im całą historię, a oni byli z niego bardzo, bardzo dumni. Byli dumni z tego, że chciał wrócić do swojego domu i byli dumni z tego, że dał radę zrobić to sam. Nie każdy mały ptak byłby w stanie to osiągnąć, a on swoją determinacją i swoją siłą udowodnił, że jest dzielny i że na niczym mu tak nie zależy jak na jego własnym domu. Do wykonania własnego Alfreda będziecie potrzebować następujących rzeczy. Kolorowych kartek. Nie muszą być największe, takie kwadraty wystarczą. Ważna jest kartka czerwona, ponieważ ją będziemy używać jako dziób. Biały pasek, z którego zrobimy oczy.
Duża kartka A4, która będzie służyć jako tułów ptaka. Nie musi ona być żółta, możecie wybrać swój ulubiony kolor. Sznureczek, ja akurat mam mulinę. Ważne, żeby nie była to nitka, ale żeby była w miarę gruba. Nożyczki, czarny cienkopis lub pisak, klej, zszywacz oraz dziurkacz. Zaczynamy. Na początku bierzemy naszą kartkę A4 i zginamy ją na pół. Tak, żeby wyszła taka książeczka. Następnie to jest najtrudniejszy krok w tworzeniu Alfreda. Bierzemy ten róg w ten sposób i z drugim robimy to samo. Tak, żeby tutaj była głowa, a tu były skrzydła. Rogi mogą leciutko wystawać. Teraz bierzemy zszywacz i zszywamy skrzydła z tułowiem. I oto mamy tułów Alfreda. Teraz bierzemy czerwoną kartkę i wycinamy z niej fragment, taki trójkąt, który będzie dziobem. Teraz bierzemy tułów Alfreda, dziób i klej i smarujemy ściętą końcówkę dziobu, czyli o, tutaj tą końcówkę dzioba i wkładamy w tą przestrzeń tutaj z przodu w ten sposób i ściskamy. I oto Alfred ma dziób. Teraz, żeby Alfred miał pełną twarz, musimy wykonać dla niego oczy. Dlatego bierzemy biały pasek papieru. Możemy sobie z niego uciąć mniejszy pasek. Składamy go na pół i wycinamy dwa kółeczka. Mniejsze lub większe, to od Was zależy, jakie oczy ma mieć Wasz ptak. Gdy mamy już dwa kółeczka, czas zrobić z nich oczęta. Dlatego bierzemy pisak i rysujemy oczy. Jeżeli chcecie, to możecie zrobić taką obwódkę jak w moim Alfredzie. Jeżeli nie, stwórzcie własne oczy, takie jakie Wy uważacie. Jedno oko mamy, teraz czas na drugie.
Gdy już mamy oczka, czas przykleić je naszemu Alfredowi. Dlatego bierzemy klej, smarujemy oczko i przyklejamy go do Alfreda. Od Was zależy, jak to oczy przykleicie. Czy będzie prosto patrzał, czy będzie miał może zeza. Jak widzicie, ja lubię ptaki z zezami, dlatego tak też zrobię u swojego Alfreda. Proszę bardzo. Teraz, gdy wygląda już w miarę jak ptak, brakuje mu tylko jednego elementu. Czy wiecie jakiego? Tak, oczywiście. Są to piórka. Dlatego teraz bierzemy nasze kolorowe kartki i z każdej wycinamy piórko. Piórko wygląda trochę jak taki listek. Jeżeli nie podoba Wam się kształt, możecie troszeczkę przyciąć i nadać mu kształt. Mamy jedno piórko, to czas na kolejne. Mamy dwa piórka. Jeżeli chcecie, możecie zostawić dwa piórka, ale myślę, że efektowniej wygląda, gdy piórka są trzy. Mamy trzy piórka. Teraz układamy je w takiej kolejności, w jakiej sobie to wymarzyliście i sklejamy te piórka ze sobą. Teraz całe trzy piórka, które już są ze sobą sklejone, smarujemy z dwóch stron ich końcówki klejem. Bierzemy Alfreda i wsuwamy mu te piórka z tyłu. I troszeczkę przygniatamy, żeby się przykleiło. I mamy już ptaka. Teraz mam dla Was jeszcze jedną ciekawą sztuczkę. Jeżeli weźmiecie dziurkacz, zrobicie Alfredowi dziurkę gdzieś w tym miejscu, możecie zainstalować mu sznureczek. I wtedy wasz Alfred, gdy wyjdziecie na powietrze świeże, na przykład na spacer, albo już po kwarantannie wyjdziecie na dwór ze znajomymi, możecie pokazać, jakiego ptaka stworzyliście w trakcie waszego siedzenia w domu, bo mam nadzieję, że wszyscy siedzą w domu. I teraz tak, mamy sznureczek.
Przewlekamy i zawiązujemy. Na pętelkę wystarczy. I teraz wasz Alfred będzie latał. W pokoju jest to dosyć ciężkie, ale możecie przetestować na przykład na balkonie. To już na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobało i że jesteście dumni z Waszych ptaków. Ja ze swojego osobiście jestem bardzo dumna. Dlatego pamiętajcie, że Wasze drużynowe i Wasi drużynowi czekają na Wasze zdjęcia z Waszymi ptakami. Ale też, jeżeli zrobiliście inne majsterki z cyklu Piastowy Ul, wysyłajcie je na maile, SMS-y i inne komunikatory. A tymczasem czuj!